To ty? Nie.
To ja. Zabić dwa boty. Jak to były typy, to raczej się i tak botów zrespią. Typy! Kurwa, typo jest! Na ulicy!
Właśnie nie wiem, czy kurwa go zabiłem. Trafiłem dwa razy.
Jaki kamper! Leży! Zabite coś. Nie wiem, czy to jest bot, czy nie. I od lewej dostałem.
No to chyba tylko on był.
Takie gówno mnie zabiło.
O Jezu, ale fajny A K M.
Jeju! Zwiedza mnie rzeczy. Się, masz na mnie chyba tylko broń masz zebrać ze mnie.
No właśnie. Średnio, średnio z miejscem. Czekaj, to wypierdolę.
Weź sobie broń i amunicję z magazynków, proszę.
Kurwa, ten tu ma trochę szpeju.
Taki kamper, jeju. Obok ekstraktu, no ja pierdolę. sto metrów. Jeszcze bym misję skończył wreszcie.
Dobra, co chciałem, to zbudowałem.
I mnie zabił jakiś noob. Co kampi.
E kurwa, on magazynków nie miał tego, co jest.
Chuje.
O kurwa.
Chuje zer.
Dobra.
Co?
Chilla, Pedro, naprawdę. Dobra, co ja z ciebie miałem wziąć?
Broń, magazyn i amunicję.
A gdzie ja to mam zmieścić?
Z magazynku. No proszę cię, no.
Hej!
Masz, masz armor, masz na mnie tyle lutu do zebrania.
Cicho, cicho, cicho!
Chyba trochę chujowe miejsce wybrałeś sobie na śmierć.
O, o. Ciekawe.
O, czekaj.
Bo ja, wyb- bo ja sobie wybrałem, że chcę umierać.
Gdzie mam wcisnąć te bronie wszystkie? Ja mam tu swój szpej.
Nie wiem, wywa wywal coś, weź moją broń. Ty meci są ważniejsi, pamiętaj.
No, kurwa, jak chuj. Ja to wyrzucę. No, kurwa. Kurwa! Kurwa! No i masz, kurwa. Ja pierdolę.
Zginąłeś?
No tak. Poszedł w chuj, to by nie było problemu.
Ja pierdolę.
Dwóch powaliłem i jeden mnie dobił. Więc ja sobie też przerwę zrobię. Chwila, Pedro, macie za dużo energii?
Co?
Mówię, też lecę, muszę psy wyprowadzić, bo mi palma odbija. W kroku. O Jezu. Sobie powystawiam rzeczy, bo zaraz będę goły i wesoły, kurwa.
Co?
Mówię, rzeczy muszę posprzedawać trochę, bo zaraz będę goły i wesoły.
Hmm. Ja już trochę jestem goły wesoły. Że zginąłem to trudno, ale kuźwa, no misję tam już skończył to. A tak to muszę wracać się wali.
No nic. To co? No tak. O, coś się sprzedało. Dobra, ja uciekam.